Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będę chciał poruszyć temat sprzętu poleasingowego. Dotyczy to na przykład laptopów, komputerów stacjonarnych, monitorów i wszystkiego, co jest w ogóle poleasingowe. No i właśnie, będę chciał powiedzieć, co to jest w ogóle sprzęt poleasingowy, skąd się on bierze i czy ponosimy jakieś ryzyko związane z zakupem takiego sprzętu. Zapraszam do oglądania. Generalnie tak, mam tu na biurku e, laptopa poleasingowego zresztą i dwa monitorki. Po mojej lewej stronie jest to monitor nowy Samsunga, po mojej prawej monitor Philipsik, piękny zresztą, ale zaraz y, o nich powiem więcej. Generalnie najpierw bym chciał Wam powiedzieć troszeczkę o tym przede wszystkim, co to jest sprzęt poleasingowy, skąd się on bierze i czy, czy możemy go śmiało kupować. Otóż sprzęt poleasingowy jest to, inaczej mówiąc, sprzęt używany, ale nie takie przez, nie przez osoby takie prywatne, tylko przez instytucje państwowe, na przykład, tak, urzędy, szkoły. Tam jest taki sprzęt poleasingowy używany. I taki sprzęt jest najczęściej właśnie, pochodzi ze szkół najczęściej, jest importowany z zagranicy. Oczywiście w Polsce też można dostać taki sprzęt poleasingowy, chociaż ja spotykam się najczęściej ze sprzętem importowanym z zagranicy, bo jest on po prostu dużo tańszy. Na przykład, żeby Wam jeszcze powiedzieć, jeżeli będziecie chcieli taki sprzęt a propos kiedyś kupować, to zwróćcie uwagę na klawiaturę, bo jeżeli ten sprzęt będzie importowany z zagranicy, to klawiaturkę możecie mieć na przykład w innym języku, nie w polskim, wtedy macie tutaj inny układ znaków na klawiaturze i może być Wam troszeczkę gorzej pisać, ale to też nie jest jakby problem, ponieważ dzisiaj są naklejki spolszczające i można takie naklejeczki sobie nakleić na klawiaturę i mamy polską, tak? Jakby to nie jest taki duży problem. Natomiast mówiąc o takim sprzęcie poleasingowym, tak? Czy jest jakieś ryzyko związane z zakupem takiego sprzętu? No właśnie tak jak Wam pokazywałem przed chwilą, to jest mój prywatny domowy, do, domowy. No, używam go w domu i w pracy. Po prostu jest to mój prywatny sprzęt Lenovo ThinkPad T czterysta dwadzieścia. Ja go używam prywatnie. Ten sprzęt ma około dziesięć lat. Jest to i siódemka drugiej generacji na pokładzie, który ma osiem giga ramu i oczywiście dysk S S D. Ja jestem z niego bardzo zadowolony. I na przykład, czy jest jakieś ryzyko związane z zakupem takiego sprzętu? No jak widzicie, ja ten sprzęt używam cały czas, tu się nic nie psuje i to jest tak samo jak kupujecie każdy inny używany sprzęt. Musicie zwrócić uwagę na to, żeby był w miarę zadbany wizualnie i technicznie. Jeżeli kupujecie coś od kogoś i widzicie, że ten sprzęt jest gdzieś tam, kurczę, tu brakuje jakiejś stopki, tu jest połamany, tu jakiś jest mocno porysowany, tu jakiś przybrudzony, poklejony, no to świadczy już o, o tym, o, jak był używany przez swojego właściciela. Tak? Krótko mówiąc, świadczy o właścicielu Jak o niego dbał, jak go szanował, czym był dla niego ten sprzęt, a może ten sprzęt był dla niego tylko taki owierz. Wiecie, nie? E, pierdzielnąć gdzieś w kąt, on ma hajs, on sobie kupi drugi, nie? A wy potem się martwcie. E, trzeba na to właśnie na takie rzeczy zwrócić uwagę. Jeżeli wybierzecie sobie taki sprzęt sprawdzony technicznie, zadbany również wizualnie, no to myślę, że nie ma ryzyka tutaj, że ten sprzęt Wam od razu się zepsuje. To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli będziecie chcieli sobie kupić taki sprzęt poleasingowy, od, i tu właśnie bym proponował, żebyście kupowali to normalnie ze sklepu albo od jakiegoś dostawcy sprawdzonego, czyli sklepu. <laughs> Dlatego, że już Wam mówię, sklep da Wam gwarancję. Nie da Wam takiej gwarancji osoba prywatna, od której kupujecie taki sprzęt. Dajecie pieniądze do ręki, ktoś, ktoś te pieniądze zabiera, Wam daje sprzęt. Dziękuję, do widzenia, tyle się widzieliście, co nie? Jak się ze sprzętem coś będzie działo, dzwonicie, gość się nie odbiera, nie ma kontaktu, więc tutaj jakby jakieś ryzyka nie ma większego. No ja ten sprzęt używam i powiem Wam, że to samo w moim sklepie takie sprzęty sprzedaję od wielu naprawdę lat i nie ma czegoś takiego, żeby te sprzęty padały, psuły się. Nie. Zazwyczaj sprzęty poleasingowe, i tu też warto o tym wspomnieć, że one są bardziej zadbane niż te sprzęty domowe. I właśnie taka jest różnica między sprzętem domowym a sprzętem poleasingowym. Dlatego, że sprzęty poleasingowe nie są używane przez osoby prywatne. To nie ma mowy o tym, że ten sprzęt był trzymany na kolanach, na kołdrze, na poduszce, leżał na nim pies czy kot. Nie. Sprzęty poleasingowe pracowały, tak jak wspomniałem na początku, w urzędach, w szkołach, czyli właśnie gdzieś tam w sekretariatach. Sprzęty sobie leżały na biureczku, pracowały od godziny siódmej do piętnastej najczęściej, albo i krócej, albo i dłużej, nie wiem. Tego jakby już nie jesteście w stanie zweryfikować. I te sprzęty na pewno nie były jakby tak targane, tak samo jak na przykład są właśnie te sprzęty domowe, tak? No wiecie, tam różnie, są zwierzęta, są małe dzieci, ktoś usiądzie na sprzęt, ktoś go rzuci, ktoś coś na niego wyleje. Ze sprzętami poleasingowymi jest tak, że te sprzęty naprawdę są zadbane. Powiem Wam, że sprzęty naprawdę są zadbane. Oczywiście można też i w sprzęcie poleasingowym e, znaleźć różną klasę jakby wizualną i techniczną, tak? Można, oczywiście można tak samo dostać sprzęt i lepiej zadbany, i gorzej zadbany, ale na to wszystko trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli będziecie mieli zamiar kupować taki, takiego poleasingowca, to patrzcie na opis. Zawsze w opisie jest podane na przykład klasa A, czy A minus, czy A plus, czy klasa B i tak dalej, nie? No klasa B i C, no to już jest w ogóle stan taki gorszy, gdzie już są jakieś połamania, jakieś braki, jakieś większe rysy na matrycy i tak dalej. Zawsze, jeżeli będziecie chcieli kupować taki sprzęt poleasingowy, zwracajcie uwagę, żeby był on w klasie A lub maksymalnie w klasie A minus.
No, moja sugestia, nie? Jeżeli nie chcecie mieć jakichś większych ubytków, ubytków na przykład w obudowie, jakieś pęknięcia i tak dalej, to szukacie sprzętu w klasie A lub najwyżej A minus, dlatego że A minus, A minus oznacza delikatne ryski pochodzące z normalnego użytkowania, normalna eksploatacja. Klasa A, no jest to klasa, która praktycznie nie zostawia żadnych śladów uży-, użytkowania. Praktycznie sprzęt jak wyjęty z kartonika, nie? I teraz, y, na przykład to samo tyczy się monitorów i każdego innego sprzętu poleasingowego. Y, jeżeli decydujecie, decydujecie się na taki monitor, to to samo co z laptopem. Patrzycie, żeby monitor był w miarę zadbany, nie był popękany. Matryca, tak jak na przykład tutaj, no tutaj nie, nie, nie doszukacie się niczego poza, poza poprószkami kurzu. Ten monitor jest poleasingowy i absolutnie nie ma tutaj na nim praktycznie ani jednej ryski. Ma on jeszcze naklejki, z tyłu ma naklejki, e, folie zabezpieczające jak fabryczne. I powiem Wam teraz, nie wiem czy mówiłem, Was zaskoczę. To jest monitor z dwa tysiące trzynastego roku, to jest monitor z bieżącego roku. Już nie wiem, czy on jest rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy czy dwudziesty drugi, ale jest to świeży monitor Samsunga i ten monitor jest z dwa tysiące trzynastego roku. Oba monitory jakby zeszły z taśmy fabrycznej. I powiem Wam jeszcze więcej. Na przykład jeżeli mielibyśmy teraz porównywać te dwa monitorki, ja na chwilę odsunę tego laptopa, to na przykład jeżeli ktoś się zdecyduje kupić nowy monitor najtańszej jakiejś tam, e, spółki sklepowej, no to na przykład sobie prawdopodobnie wybierze, jeżeli ma to być najtańszy monitor, to będzie coś takiego. Najprostszy standardowy monitor, stopka, bez regulacji, bez gadżetów, bez fajerwerków, bez jakichś tam udziwnień, co nie? Zwykły standardowy monitor do pracy. Parametry tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt p, rozdziel-, e, rozdziałka, e, przekątna dwadzieścia cztery cale, czyli Full H D standard. E, odświeżanie około siedemdziesiąt pięć herców. Z tego co pamiętam. Jeżeli chodzi o ten monitor, dwa tysiące trzynasty rok i teraz, was, e, teraz zaskoczę Was, rozdziałka tysiąc dziewięćset dwadzieścia p na tysiąc osiemdziesiąt, czyli Full H D, dwadzieścia cztery cale, matryca A M W A. Nie jest to I P S, nie jest to T N, jest to A M W A. Czym się różni A M W A? No tym, że jakby A M W A łączy cechy matrycy T N i matrycy I P S. I zobaczcie, tu macie na przykład monitor, który ma dziewięć lat, jest rok młodszy od tego laptopa, ale zobaczcie, ma on stopkę, regulacja, góra-dół, lewo, prawo, tak? Czyli mamy standardowego pivota. Co mamy jeszcze z tyłu? Mamy huba U S B. Z przodu Co mamy z przodu? W takim monitorku poleasingowym <clears throat> jest kamera, jest, są mikrofony stereo, są głośniki wbudowane. Tak, to jest wszystko w monitorze poleasingowym. I teraz ile kosztuje to cacko, które parametrami nie odbiega od tego nowego, a uważam, że jest lepiej wyposażony. Może technicznie nie, nie przewyższa tej nowej matrycy, ale też nie odbiega w niczym. Ten monitor kosztuje około czterystu, czterystu złotych, czterysta do sześciuset złotych w zależności od sklepu, dostawcy, od tego, ile mamy gwarancji na niego. Zazwyczaj jest na monitory nawet rok gwarancji, dwanaście miesięcy. Zobaczcie, dostajecie na sprzęt poleasingowy dwanaście miesięcy bez problemu. Ja sam osobiście w domu na przykład korzystam z takiego monitora. To ja absolutnie nikogo nie namawiam do tego, żeby ktoś kupował nowy czy używany sprzęt. Moim zadaniem dzisiaj było tylko tyle, aby wyjaśnić Wam, czym się różni ten od tego, tak? Czyli nowy od poleasingowego i co możecie dostać, czy jest jakieś ryzyko związane z zakupem sprzętu poleasingowego. No to właśnie te, te rzeczy staram się Wam wyjaśnić. Jakby ryzyko sobie wyjaśniliśmy, to jest tak samo jak ze wszystkim kupujecie, musicie sprawdzić tylko, aby sprzęt był zadbany. No i jest takie powiedzenie, jak dbasz, tak masz. Jeżeli będziesz dbał odpowiednio o sprzęt, to ten sprzęt będzie Ci służył naprawdę długie lata. Tak jak na przykład ten laptop. To jest ThinkPad T czterysta dwadzieścia z i siedem drugiej generacji, tak jak Wam wspomniałem. I ten sprzęt, na przykład ja ten sprzęt dbam. Ja go szanuję i ten sprzęt mi służy cały czas. Jakby nie planuję go na razie zmieniać, bo jest naprawdę fajny. Na moje potrzeby również jest wydajny. To, co ja tam potrzebuję, czyli zazwyczaj jakaś e, zwykła taka standardowa, codzienna praca, to naprawdę ten sprzęt jest dla mnie wydajny. Wy musicie sobie zadać generalnie pytanie, czy chcecie mieć dwa lata gwarancji, czy może warto byłoby na przykład zrezygnować z gwarancji, dostać krótszą gwarancję, ale za to coś lepszego. Znaczy, wiecie, sprzęt poleasingowy na pewno nie będzie lepszy jak ten nowy, chociaż niekiedy będzie lepszy. Jeżeli kupi, kupicie flagowy model sprzętu poleasingowego, tak, owszem, będzie on lepszy niż ten najtańszy na półce sklepowej. I powiem Wam historię taką ciekawą. Przyszła kiedyś, przychodziła do mnie taka pani, była mnie łącznie w sklepie trzy razy. Przyszła jeden raz, bo pytała o laptopy takie jakieś tanie, nie za drogie, bo chciała sobie kupić do domu i ja jej oczywiście za każdym razem, kiedy przyszła, doradzałem, tłumaczyłem odnośnie tych laptopów poleasingowych, co to jest, czym to się różni od nowych sprzętów, tak, że nie, że nie kupuje Pani wcale gorszych parametrów, wręcz przeciwnie, sprzęt poleasingowy może mieć lepsze parametry, ale jedynie co, to ma krótszą gwarancję, no bo ja nie dam Pani dwóch lat gwarancji, skoro to jest używany sprzęt. Ja mogę dać dłu- również długą gwarancję, ale na pewno nie, nie dam dwóch lat, no bo nie jest to sprzęt nowy, tak?
No i pani nie mogła się zdecydować, przyszła drugiego dnia, ja z nią również drugiego dnia rozmawiałem, pani nie mogła się zdecydować, zdecydować, więc pytała się, mówi tak, panie Arku, niech mi pan doradzi, no bo kurczę, nie wiem co robić, tu jedni mi mówią, żebym kupiła nowy, a pan tutaj mi pokazuje na przykład używane laptopy, nie? No ja jej tłumaczyłem za każdym razem, oczywiście cierpliwie, dokładnie, czym, czym się e, różni sprzęt nowy od poleasingowego. Tłumaczyłem oczywiście, bo ona mi tam pokazywała jeszcze sprzęt, który chciała kupić sobie w markecie. No ja jej odradzałem ten sprzęt. Mówię, no niech pani tego nie kupuje tego sprzętu, bo naprawdę jest on dużo wolniejszy. Ten nowy, który pani sobie upatrzyła w sklepie, jest dużo wolniejszy niż ten poleasingowy, który ja mam tutaj w, w ofercie dla pani. No ale niestety, uparła się pani i poszła do marketu, kupiła sobie nowy sprzęt. I tak za około tydzień czasu przychodzi do mnie do sklepu i mówi tak: Panie Arku, niech mi pan pomoże, bo ja już nie mam siły, nie? Ja tak byłem zdziwiony, ale mówię, co się stało, nie? Pytam się. No i pani mi wyciąga laptopa, pokazuje, panie Arku, kupiłam sobie nowego laptopa w sklepie. Domyśliłem się już, o co chodzi, że prawdopodobnie kupiła tego właśnie, którego mi już pokazywała wcześniej, a którego jej, jej odradzałem. No i niestety tak się stało, kupiła go. I mówi tak, panie Arku, nie wiem co się stało, kupiłam nowy sprzęt, ale on nie chce chodzić. Znaczy chodzi, ale chodzi wolno, nie? Panie Arku, niech mi pan pomoże, bo on sprzęt chodzi wolno i nie wiem co mam robić. No i mówię, dobra, niech pani pokaże ten sprzęt. Zobaczyłem, wszedłem w parametry i mówię tej pani tak, proszę panią, ten sprzęt nie będzie chodził niestety szybciej. Pani była w szoku. Ona miała takie oczy jak pięciozłotówy i w, w sumie patrzyła na mnie, jakby mnie nie rozumiała, albo ja mówiłbym, mówił do niej innym zupełnie językiem. I ja mówię do niej tak, ten sprzęt jeszcze raz, nie będzie chodził szybciej. Ta pani mówi, ale dlaczego? Kupiłam nowy sprzęt. Przecież jak kupuję nowy sprzęt, no to on musi chodzić szybciej. Ja mówię, proszę panią, niekoniecznie. Dlatego, że może kupi, kupić pani sobie nowy sprzęt, ale on będzie chodził wolno, bo trzeba patrzeć na jego parametry. Pani myślała, że jak pójdzie do sklepu, wyda tam dwa i pół klocka na jakiegoś tam laptopa, czy, czy dwa, nie pamiętam już, coś koło dwóch tysięcy. I skoro sprzedawca jej polecił, że ten sprzęt będzie dobry, no to będzie dobry. Ja mówię, no nie, proszę panią, ten sprzęt nie będzie jakby chodził szybciej niż chodzi teraz. A <laughs> jak ja go odpaliłem, to był muł przeokrutny i co się okazało, on miał tam jakiegoś procesora Pentiuma zwykłego, to jest z tych, z tych takich Celeronów e, najwolniejszych, taki coś e, z tych atomów, nie? Takich, gdzie nawet już dzisiaj przy tych procesorach to nawet chłodzenia się nie daje, bo, bo nie ma do czego, nie? One tam praktycznie te procesory to nawet nie są letnie przy, przy pracy maksymalnej. No i tam był, tam był zwykły dysk H D D, ten najwolniejszy procesor i cztery giga ramu, pal pięć w ten RAM, bo, bo nawet jeżeli mamy mocny, mocny procesor przy szybkim dysku S S D, no to może być cztery tam giga ramu, nie? I to nie ma problemu, taki użytek do otwierania przeglądarki czy filmu jest ok, nie? No i muszę Wam powiedzieć, że ciężko to przeżyła ta pani, miała prawie łzy w oczach, bo wzięła nie dość, że wolny sprzęt, to jeszcze wzięła go na raty. Przez dwa lata musiała go używać. No i niestety to była taka konsekwencja, no ja jej doradzałem, robiłem wszystko, co mogłem, no ale niestety pani się uparła, bo ją ktoś przekonał i mówi tak, nie, to niech pani nie kupuje używanych sprzętów, bo to złom, szrot stary, to się nie nadaje do użytku, niech pani idzie kupi nowy sprzęt w sklepie. No to pani poleciała i kupiła ten sprzęt nowy w sklepie, nie? I przychodzi prawie z płaczem po tygodniu do mnie i mówi, jak to się stało, że ten sprzęt jest nowy i on prawie nie działa, nie? No ja wszystko tej pani wytłumaczyłem. Pani zrozumiała, było jej bardzo przykro. Niestety, że taki sprzęt sobie kupiła, no ale niestety, no konsekwencja była taka, że nie dała się przekonać i tam się kogoś jeszcze posłuchała. Ja myślę, że mogłaby mieć w tym momencie niech pretensje do osoby, która się posłuchała. Nie wiem, czy ktoś tam jej doradzał z bliskich, czy, czy pan w sklepie, no ale generalnie, no co ja mogę <clears throat> powiedzieć, każdy podejmuje decyzję za siebie, tak? No i to była <clears throat> taka historia, jeżeli właśnie chodzi o taki sprzęt nowy i poleasingowy. Nowy nie oznacza, że on będzie szybki. Można kupić nowy, można wydać pieniądze, można kupić sobie dwa lata gwarancji, a ten sprzęt wcale nie będzie taki, jakbyśmy oczekiwali. Jeżeli dostaniemy, wybierzemy ten taki dobry sprzęt poleasingowy, a musimy patrzeć na parametry, to wcale te parametry nie będą gorsze od tych nowych, najtańszych w sklepie, a, a najczęściej będą właśnie jeszcze lepsze. Przy tym zapłacimy dużo mniej i trzy, dostajemy gwarancję od sprzedawcy na sprzęt poleasingowy używany, tylko pod warunkiem, że musicie go kupić w sklepie, bo jeżeli pójdziecie na jakieś tam osiedle, wejdziecie do bloku, znajdziecie jakieś ogłoszenie z, jakiejś, z jakiegoś portalu ogłoszeniowego i przyjdziecie do pana i powiecie, że wy chcecie kupić od niego ten sprzęt używany, zapłacicie mu pieniądze, on pieniądze weźmie i potem się okaże, że z tym sprzętem coś jest nie tak, no to sorry, jakby tutaj odwrotu nie ma, jak się kupuje coś od kogoś prywatnie. To jest jakby transakcja jednorazowa. Kupując taki sprzęt w sklepie, dostajecie na papierku gwarancję. Dostajecie gwarancję tego, że jeżeli ze sprzętem coś się stanie, ten sprzęt sprzedawca Wam naprawia. Takich sytuacji jeszcze nie miałem. Może miałem jedną sytuację w ciągu tych kilku lat, jak sprzedaję takie sprzęty, tak, to miałem jedną sytuację, ale prawdopodobnie to była sytuacja związana, <clears throat> wina leży, leżała po stronie klienta, dlatego że tam była niedokończona aktualizacja BIOSu. Nawet klient sam powiedział, że była jakieś aktualizacje, on je przerwał i już potem nie mógł włączyć tego komputera. I to tylko zależy od tego, jak właściciel będzie go traktował, jak będzie go obsługiwał, czy ma jakąś tam minimalną wiedzę z tego, jak ten sprzęt obsługiwać, czy nie. Mówię tutaj właśnie o takich aktualizacjach, nie? Bo na przykład ktoś zobaczy aktualizację, o, nie chce mi się czekać, nie?
Już nie, nie powiem brzydko co, nie? I na ten power tam siup, wyłącz się, bo nie chce mi się czekać na tę aktualizację. Albo go próbuję zresetować, nie? W momencie, kiedy jest napis nie wyłączaj laptopa, bo są aktualizacja, a ktoś sobie tam wyłączy, no to sorry, no to taki sprzęt nie wytrzyma czegoś takiego. Także mam nadzieję, że troszeczkę Wam wyjaśniłem, czymś, czym jest w ogóle taki sprzęt poleasingowy, czym on się różni od sprzętu nowego i czy warto go kupić. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam rozwiałem tą tajemnicę taką w ogóle związaną z tym sprzętem poleasingowym, bo też dużo właśnie ludzi zadawało mi takie pytanie, ale Panie Jarku, czym jest w ogóle ten sprzęt poleasingowy? Jak przychodzili do mnie do sklepu i rozmawialiśmy o tych laptopach i, i w, w ogóle reakcja klientów była najczęściej taka, że patrzą na cenę, o nie, jakiegoś tam Della na przykład z i pięć szóstej generacji i tam cena była naprawdę przyzwoita, na przykład tysiąc czterysta do tysiąc sześćset złotych, osiem giga ramu z dyskiem S S D i klient robił duże oczy. O, mówię, to sprzęt nowy? Ja mówię, nie, poleasingowy. A klient tak, a co to jest sprzęt poleasingowy, nie? No i, no i właśnie, dużo ludzi takie pytanie mi zadawało, więc mam nadzieję, że troszeczkę pomogłem, objaśniłem, rozwiałem takie wątpliwości związane właśnie z, w tym, w tym temacie, że już jakby nie będzie to taką aż wielką tajemnicą, czym ten sprzęt jest, skąd on pochodzi, nie? Bo takie pytania właśnie dostawałem. No, jeżeli film się podobał, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał pod filmem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Jeżeli czegoś nie rozumiesz, jeżeli masz pytania albo może do mnie jakieś sugestie, zostaw w komentarzu pod filmem. Postaram się na te wszystkie komentarze odpisywać, żeby być z Wami w kontakcie. Może ja coś pominąłem, może czegoś nie powiedziałem o tym sprzęcie. Na pewno jeszcze nieraz będziemy takie filmy nagrywać. Także ja Wam dzisiaj dziękuję. Yy, widzimy się w następnych odcinkach. Tymczasem trzymajcie się cieplutko. Cześć, na razie.